Siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy kilka gierek z GuilleVGX. Udało mi się z nim zagrać. Ja to oczywiście dogrywam po już zagraniu, po prostu sobie dogrywam początek. Także przechodzimy już do pierwszej gry. Zagrałem tam kilka gierek. Dobra, lecimy z pierwszą grą, zobaczymy, jak wyjdzie. Oczywiście gram tutaj z Guille i Louis Vo. Okej, dobra, no niestety mają Surge'a, który nadal jest jednak no dosyć dobrą postacią. Okej, niestety zostałem tylko ja, no i niestety mogłem to w sumie lepiej zrobić, ale no nie udało się, Tatara i tak mnie zabiła. Dynamike już tak naprawdę wchodzi nam w bramkę. Okej, gra z drugim Star Powerem, warto wiedzieć. Okej, czy uda się? Dobra, ult. Jeszcze ja tu zgadżetowałem. Dobra, ten misiek trochę pomógł obronić tak naprawdę tą bramkę. Zobaczymy, jak wyjdzie. No było blisko, niestety no mają tego Surge'a, który no tak jak mówię jest nadal mocny, niby dostał te nerfy, ale naprawdę jest nadal grywalny. No widzicie, ten Dynamike też dosyć dobrze tutaj gra, w ogóle nie mogę nic zrobić. No mam nadzieję, że uda się wygrać tu tą gierkę. O, jeszcze Guille zdążył to wyłapać jakoś. No niestety Tara, ult, wszyscy tak naprawdę nam przy bramce siedzą, my wychodzimy i cały czas to bronimy. Dobra, niestety nie trafiłem, ajajaj, tutaj była szansa pokonać tą Tarę. Można by było już jedną osobę, można postać pokonać i wtedy spróbować wyjść. Dobra, od razu gadżet. Tatara pada, ale niestety Dynamike sobie wchodzi do bramki. No niestety nie zwróciłem uwagi na niego. Teraz będzie trochę problem, okej, tam Gale nam poleciał do przodu. To chyba było takie taktyczne zagranie. Dobra, piła do przodu, ale niestety dokładnie tam padł. Nie dał rady nic zrobić, w sumie wszyscy na niego poszli, więc no co się dziwić. Okej, 3 razy outtime i mamy Tarę pokonaną. No rzucę tego miśka, żeby ich gonił, ale no nie wiem, czy to się uda tam im wybronić. Okej, udało się. Jeszcze Dynamike padł, więc teraz my możemy wyjść. Tara już wychodzi też niestety. Na szczęście jest bez ulta, więc chociaż tyle. Okej, ona tutaj siedzi dokładnie. Pewnie za niedługo będzie miała ulta, o dokładnie. Bo tak dosyć agresywnie wychodziła. Okej, tam Guille, dobre zagranie. Czy uda się? Tak, udało się. Nawet dobra akcja. Tutaj na odcinku mi się udało nagrać, jaką akcję zrobił. Jeżeli nie widzieliście, to polecam przesunąć, ale no myślę, że każdy widział. Chciałbym sam takie akcje robić. Może kiedyś bym popróbował sobie, wiecie, zawsze tam jakieś trickshoty czy coś można by było sobie zrobić z tego. Na razie teraz wygrywamy, można powiedzieć, bo bardziej ich spuszowaliśmy. Okej, dobra, teraz do mnie podanie i pięknie. Fame zdobywa bramkę na 2-1. Pięknie skończony mecz. No na początku było dosyć ciężko, nie ukrywam, bo no spuszowali nas, jak sami widzieliście, ale lecimy z drugą grą. Myślę, że takie kilka gierek nagram i myślę, że będzie ok. Druga gra przed nami. Ja oczywiście sobie gram Nitą, może później zmienię, ale to zobaczymy jeszcze. Dobra, teraz trafiliśmy na Emz, Shelly i Sandy, więc no mam nadzieję, że tutaj będzie trochę łatwiej. Nie ma jednak tego Surge'a, Tary.
Więc no zobaczymy. Mamy też Gale'a, który no jest dosyć też ok. Czy mi tutaj uda się zabić? Okej, jeszcze tutaj Shelly dostała trochę od właśnie Gale'a. Aj, niestety ta Emz, tutaj srebrna Emz mnie pokonała. Niestety Spike od nas też padł. Sandy po prawej stronie, trzeba uważać. Ja już sobie lecę, wyślę może taką emotkę. Okej, Sandy został tylko Gale u nas. Ale no 35 rank ma oczywiście Guile wbity. Mogę jeszcze wam w sumie profil pokazać, żeby tu nie było, że jakaś podróba czy coś, że to prawdziwy, okej. Ajajaj, jeszcze zdążyła tam zultować. W sumie fajnie, że straciła tego ulta na miśka, ale no niestety tutaj Emz porobiła i udało jej się zdobyć tą bramkę. Ja tam byłem zajęty tą Shelly, więc dosyć średnio, okej. Tutaj Guile już skoczył tam na tą Sandy. Trzeba to wybronić, żeby nie było lipy. Shelly gdzieś jeszcze jest tutaj w tym ulcie. Okej, idzie. Próbowała podejść, na szczęście się jej to nie udało. Na razie przegrywamy, no ciężkie dosyć te mecze się trafiają. Tutaj myślałem, że będzie łatwiej, a jednak jest nawet też, można powiedzieć, ciężko. Okej, udało się Shelly pokonać. Czy ta? Aj, myślałem, że ta Sandy jeszcze poleci z tego trapa, ale niestety nie. Ona będzie tutaj się... Dobra, rzucę miśka, żeby ją tam może nawet zabił, albo ją chociaż spuszował, tak jak to robi właśnie w tym momencie. Okej, minuta do końca. Teraz my tutaj przechodzimy do ataku. Shelly prawdopodobnie padnie, tak? Udało się jeszcze, ja tutaj lecę po piłkę, żeby podać, okej. Dobra, podanie i prawdopodobnie będzie to gol, tak, udało się strzelić, mamy wyrównanie 1-1. Zaczynamy, no na początku tamtej gry zepsułem to, że ta Shelly mnie tak podjechała. Jak sami zresztą widzieliście, niby mi się udało tam ją pokonać z pomocą Gale'a, ale no niestety to i tak średnio wyszło. Tym teraz powiedzmy, no nie spuszowała mnie tak, więc udało o wiele lepiej się to wyszło i udało się też strzelić nawet bramkę. Niestety ja i Spike na low, więc troszkę tutaj mamy problem. 19 sekund do końca. Shelly tutaj siedzi z ultem. Niestety, okej, Emz też ma ulta. Czy uda mi się jeszcze uciec? Dobra, udało się. Udało się uciec. Emz, można powiedzieć, zepsuła tego ulta. Dobra, okej, ja jeszcze miśka rzuciłem, żeby tam pomóc w razie czego. Okej, podanie do Guile. Czy uda się mu to strzelić? Niestety nie, za mało HP miał, żeby to strzelić. Okej, gadżet. A ja już w sumie już bez sensu, ten misiek był na low. Mogłem sobie go zostawić. No ten ult Sandy też trochę im daje tą przewagę. Mam nadzieję, że uda się jednak też to wygrać, no bo fajnie byłoby jak najwięcej gierek wygrać. No mamy Gale'a, mamy Spike'a, niby powinno być lepiej na tą Shelly, ale no niestety Sandy, Emz trochę tutaj przeszkadzają. Zdecydowanie tu przeszkadzają, żeby ta Sandy nie chciała podać do Shelly, bo ona właśnie tutaj z ultem leci. No i teraz mamy trochę problem. Nie wiadomo, gdzie oni siedzą. Okej, Shelly będzie to prawdopodobnie strzelała z ulta. No i niestety w lewą stronę strzelała. Nie udało się tego wybronić. Mamy przegrany mecz, niestety. Dobra, lecimy z trzecią grą. Zobaczymy, jak wyjdzie. Myślę, że takie 4 gry albo 5 będzie, zobaczymy. Teraz trafiliśmy na Bo, Spike'a i Carla. Ja nie wiem, czy tam Nitą w sumie tu git, ale wydaje mi się, że jest dobra postać.
Nie idzie jakoś najgorzej, więc no nie zmieniam, wbiję sobie przy okazji na 800. I tak za dużo w tym sezonie nie gram. A już tak naprawdę. Okej, i czy uda się? I pięknie udało się to strzelić, jeszcze tam doleciała ta piłka. Całe szczęście, mamy 1-0, no dosyć szybko, tu widać Guille lubi korzystać sobie z gadżetów Gale'a. Okej, ten bo pewnie, o dokładnie, ma ten drugi gadżet. Na szczęście miny już zdetonował, nie uwięził mnie tak naprawdę w nich. Dobra, mamy, został tylko Karl, ale prawdopodobnie to nie wejdzie, bo wychodzi, albo nie, jednak tam prawą stroną jeszcze się udało. No dosyć ładnie, tutaj szybki meczyk poleciał, więc całkiem okej. O, questa sobie wygra 10 razy na Brawl Ballu zrobiłem, więc lecimy dalej. Plus 500, tu już kolejne skrzynki Brawl Pass, oczywiście cały skończony. Kolejny mecz, mamy tym razem Tarę, Franka, Gina, my standardowo Team Compu nie zmieniamy. Okej, Frank na środek, no nie jest to najlepszym pomysłem, no ale trudno. Przynajmniej troszkę łatwiej dla nas. Jakby tutaj ten Spike mi pomógł z... Okej, niestety padł. Ale prawie tego Franka się udało. No tutaj Jean w ogóle jakoś leci do przodu. Nie wiem, co on robi. Dobra, ja się może wyleczę. Oj, 20%, ja się może wyleczę. Tam jeszcze Guille poleciał z trapa, zabił Gina. Tara też tam dosyć mocno od Spike'a obrywa. Lecimy z nimi. Frank w ulcie Spike'a. Dobra, jeszcze trochę do tego miśka brakuje. Okej, Jean padł. Została tylko Tara, no niestety Tara, okej, z ultem. Czy uda się jakoś tutaj w prawą stronę? Okej, no nawet nie musiałem, bo udało się zabić tą Tarę, piłka wleciała do bramki, więc mamy 1-0. Lecimy dalej, pewnie ten Jean będzie chciał ściągnąć. Okej, myślałem, że ten Frank pójdzie sobie tutaj. Okej, gadżet jeszcze trochę go obije. No ten Frank zdecydowanie za późny gadżet. Dobra, kolejny misiek. Są puszowani teraz dosyć mocno. A dobra, no i Guille sobie po prostu strzela z ulta do bramki. Mamy wygrany. Tu był dosyć łatwiejszy, trochę łatwiejszy mecz, dosyć też szybko poszedł, więc mamy jeszcze jedną grę, żeby wbić Nitę na 800, zmienię sobie skina teraz na tego i mamy prawdopodobnie ostatni mecz, no i niestety znowu Poco dwa tanki. Wcześniej jeszcze przed nagrywaniem graliśmy już parę razy na taki team comp, no i powiem wam, było dosyć ciężko, niestety Poco nie dostał nerfa, no i ten heal jednak robi swoje, ale mam nadzieję, że chociaż tutaj się uda to wygrać. Oni mają akurat Bulla, Daryla, całe szczęście nie mają Jackie. Okej, czy uda się? Tam Spike trafi, ajajaj, niestety Daryl to dał radę wyłapać, jeszcze heal poleciał od Poco. Aj, dobra, ten Daryl we mnie, ja od razu misiek, gadżet i ładujemy go, okej. Uda się go pokonać, całe szczęście, nie będę używał gadżetu na tego Bulla, bo nie bez sensu. Misiek kolejny załadowany. Będę musiał go jakoś tutaj dobrze wykorzystać i oczywiście ten gadżet, bo został mi jeden. Myślę, że poczekam, aż ten Daryl mnie podjedzie. Mamy minutę 30:00, no zawsze na taki team comp jest dosyć ciężko. Okej, gadżet znowu na Daryla, mamy pokonanego, więc teraz prawa strona wygrana. Okej, Guille poleciał i jeszcze tylko piłki brakuje, tylko piłki brakuje.
Ajaj, trochę za późno, za późno to podanie. Misiek leci niestety już bez gadżetów. Bull sobie tam użył gadżet, wyleczył się 1500 HP. No teraz są trzymani dosyć mocno w bramce, więc myślę, że będzie ok. No i udało się. Tutaj w ogóle ten Daryl, jak mogliście zauważyć, jakoś, nie wiem, on się zbugował czy coś, wjechał w tą ścianę i tak naprawdę od razu go zatrzymało, więc to też jakiegoś buga tu. O, wow, dobra, ten Bull prawie to strzelił, na szczęście ult Spike'a wyratował. A i niestety nie trafiłem tego, no i to będzie gol, no niestety tak łatwo stracona bramka. Tutaj Bull wjechał, Daryl wziął piłkę, niestety nie udało się ich pokonać. Dobra, Misiek na Poco, niech on go tam ubija. A niestety już Bull tutaj idzie pomóc. Guile znowu tam poleciał. Okej, podanie, piłka do przodu. 420 HP, dobra, rzucę tego miśka, niestety padłem, może ten... No nie, znowu temu Poco pomaga Daryl, gdyby nie pomógł, na pewno z tym miśkiem zająłby mu trochę dłużej. Mam nadzieję, że uda się wygrać ten mecz, bo jest to mecz o 800 pucharów na nicie. Oczywiście nie jest problemem wbicie 800 pucharów na postaci, ale wiecie, no przy okazji można sobie wbić. Okej, mam tą piłę. Oj, tu poleciał Daryl w moją stronę. Niestety, no widzicie, Poco leczy cały czas, więc jest problem. Teraz będziemy mieli overtime, zobaczymy, jak wyjdzie. Ajajaj, niestety tam polecieli. Czy uda się? Nie, no ja go na pewno nie zatrzymam. No i niestety strzelił tą bramkę, niestety. Guile i Louis Woff polecieli do przodu. Nie wiem, czy tak się czyta te niki, ale mam nadzieję, że tak jak coś, to możecie też mi napisać w sumie. I niestety polecieli i nie udało się tutaj tego, ja już nie miałem szans wybronić tego Bulla. Także myślę, że to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli taki odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapę w górę, zasubskrybować kanał. Dzięki za oglądanie, do następnego odcinka. Siema.